Klaps.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w naszym studiu w Centrum Biblioteczno-Kulturalnym Włodek Dębowski, Paprodziad. Jesteśmy dosłownie piętnaście minut po spotkaniu autorskim z Tobą w Centrum Biblioteczno-Kulturalnym, a dokładnie w Kinie za Rogiem. Całkiem spora grupa osób odwiedziła nas dzisiaj. Jak się czujesz po spotkaniu? Ponad dwugodzinnym.
Ponad dwie godziny?
Tak.
Kurczę, zleciało jak z bicza strzelił. Fenomenalne spotkanie. Mhm. Nie spodziewałem się, że będą y, tak, y, tak życzliwe przyjęcie, tak fajne pytania, tak fajna rozmowa, naprawdę i, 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 i miła, wesoła i luźna i momenty bardzo, bardzo takie konkretne, głębokie, tak więc jestem y, bardzo ukontentowany, usatysfakcjonowany. Mm.
Super. E, właśnie to chciałem usłyszeć. <laughs> To, to, chcieli, to chcemy przekazać naszym telewidzom, naszym oglądającym na naszym kanale, na Facebooku, na YouTubie. E, Włodek, e, wspominałeś w trakcie tego spotkania o e, planach muzycznych. E, jakie one są na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? Nowe projekty, nowe pomysły, może nowa płyta, nowe kooperacje i być może koncert w Krzeszowie, na przykład w Parku Natury i Kultury. Jak to będzie wyglądało?
Tych, tych, tych planów jest tak dużo, że aż trudno mi by było teraz wyliczyć. Na pewno niedługo premiera y, singla nowego projektu Paprodziad Leszczyński, y, piosenka pod tytułem Wolny, y, już w, w lutym y, wykiełkuje.
Mhm.
Y, potem zbliża się premiera, wielkimi krokami premiera singla z zespołem Echo Rodu.
Mhm.
I e, jeśli chodzi o muzyczne moje mm, sytuacje, to właśnie e, jeszcze projekt taki imprezowy, sound systemowy, czyli Papro Sound, w którym to wraz z Konkretem, D J-em Konkretem, raperem, producentem, D J-em, a ja jako M C zapraszamy w podróż przez wszystkie moje e, krainy, jeśli chodzi o twórczość muzyczną, e, począwszy oczywiście od Wonky One przez November Project e, i Górala, Paprodziada, Bilona, Paprodziada i też różne solowe swoje projekty, no i takie z takimi imprezami też będę sound systemowymi się pojawiał.
Mhm. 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 Mhm.
A do tego oczywiście przygotowania do festiwalu Kazimiernikejszyn, które trwają przez cały, cały rok na dobę, mhm.
Cały rok.
Więc też tam się szykuje dużo fajnych przygód i, i, i związanych ze mną, ale też i takich no, sze, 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 szerzej na, na skalę nawet już zagraniczną. Mogę zdradzić, że się pojawi, pojawią zespoły zagraniczne.
Mhm.
Tak więc no, dużo się dzieje, dużo.
Powiedz coś jeszcze o, yy, o, o swoich... O, o właśnie.
A, jeszcze bym zapomniał dodać, jeszcze, bo to sfera dla mnie taka trochę, można powiedzieć, nowa, mały ekran, czyli premiera pilota do serialu Korporacja Światła, który przygotowujemy już około, będzie z dwa lata, jak nie więcej.
A będzie wyemitowany?
Na razie będzie możliwe zobaczenie chyba na jakichś festiwalach. Nad dystrybucją jeszcze się zastanawiamy, zobaczymy, na ile to fajnie wyjdzie. Być może to kupi Netflix, być może jakaś inna platforma, być może trafi do internetu. Ważą się losy, ale mhm. też polecam, żeby śledzić.
Czyli potrawa już jest ugotowana, zmontowana, czeka tylko na emisję.
Tak, tak, właśnie, właśnie, właśnie lada moment przybywa do mnie reżyserka z, z Katowic, główna Ania Leśniak, żeby jeszcze przedpremierowo zobaczyć ostatnie szlify ewentualnie wprowadzić, tak więc będziemy mieć tutaj sobie, robimy taki kameralny pokaz w Kamiennej Górze.
Mhm.
I to też myślę, że się po, po, o, no to już jakiś plan się pojawia, bardzo fajny.
Możemy w Kinie za Rogiem w Krzeszowie. Prawda?
Myślę, że to, że to jak najbardziej do, do, do zrealizowania. I cóż, to, to i plus oczywiście warsztaty, które organizuję.
Właśnie o to chciałem zapytać, bo to muzycznie, natomiast y, są też inne aktywności w twoim życiu, e, nowe dwie książki y, i, y, i inne działania, o których też mógłbyś powiedzieć y, zainteresowanym, którzy chcieliby skorzystać. Y, jakie to są projekty?
Zapraszam serdecznie, zwłaszcza że tutaj lokalnie, niedaleko mnie są to warsztaty pozwalające odkryć, czym jest energia męska i, i, i oczywiście w sobie ją podniecić, wyzwolić. To są tak zwane spotkania mężczyzn, które odbywają się w Czarnowie i nazywa się to Papro Akademia. Są to, jest tam dużo teorii na temat tego, czym jest ta energia męska, co to znaczy być prawdziwym mężczyzną w tych czasach, ale staramy się unikać ideologii, bardziej koncentrować na biologii jako pa, paprodziad, czyli paprociowy skrzat, bo tak się identyfikuje.
Staram się dużo nawiązywać właśnie do biologii, do świata przyrody, żeby tak naprawdę organicznie w sobie to poczuć. I potem są też przy okazji różnego rodzaju ćwiczenia, które pozwalają poczuć emocje, uwolnić, czyli odblokować te różne węzły, które powodują, że nie możemy w pełni być tym mężczyzną.
Bardzo spodobało mi się dzisiaj to określenie. Podłączyć się do boskiego Wi-Fi.
Tak, tak, tak.
Bezprzewodowo.
To też, to też jest temat właśnie, który, który tam praktykujemy za pomocą i kontaktu z przyrodą, która tam jest nie, niezwykła, emanuje tą boską wibracją nie, nie, niezmienioną, nie zmodyfikowaną i też różnego rodzaju medytacją, kontemplacją, kąpielą w tym potoku, który tam płynie, czystym, źródłowym. Tak więc no, polecam bardzo serdecznie, ponieważ jest to bardzo są to bardzo wartościowe spotkania, a przy okazji też przyjeżdżają na te spotkania bardzo ciekawi mężczyźni, każdy w czym innym doskonały, tworzy się bardzo fajne pole grupy, wzajemnego wsparcia. Nawet często spotykam się z takimi spostrzeżeniami, że po, po warsztatach, że yy, padają słowa, no, ja nie spodziewałem się, że w gronie mężczyzn mogę się czuć tak komfortowo, tak fajnie, tak bezpiecznie.
Bez rywalizacji.
Tak, że to jest taka naprawdę...
Samczej.
Ta, znaczy ta rywalizacja jest potrzebna, tylko kiedy ona ma inną intencję, kiedy ma intencję, że się nawzajem wspieramy, a nie, że sobie podkładamy nóżki czy się wyszydzamy, bo to są niestety problemy często spotykane.
No właśnie. Właśnie. Bardzo Ci dziękuję za tą krótką rozmowę. Zachęcam wszystkich nas.
Kurde, moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać.
Zachęcam wszystkich nas.
Coś czuję, no naprawdę jestem tak pozytywnie zaskoczony, naprawdę, Staszku, twoją osobą, postawą, że to...
Moglibyśmy. <laughs> Tak troszeczkę. Tak troszeczkę. Tak, tro, tak troszeczkę na poważnie podeszliśmy dzisiaj do tej rozmowy na sztywno, ale oczywiście zachęcamy wszystkich oglądających do korzystania z muzycznych aktywności Włodka, z warsztatów. Włodek mieszka blisko, jest blisko i obok mnie, ale też blisko w powiecie kamiennogórskim.
Tak. Wyprowadziłem się z Warszawy, kiedy, kiedy się dowiedziałem, że y, miłościwie panujący tam y, prezydent zapowiedział, że do, do dwa tysiące trzydziestego nawet wszystkie krzesła mają być elektryczne.
W Warszawie.
Tam, tak.
To dużo prądu tam <laughs> będzie potrzeba.
O, o.
To na naszych ekologicznych farmach tu w, w Sudetach będziemy produkować ten prąd. Będziemy bogaci.
Trudno, trudno, świetnie.
<laughs> I tym, tym żartobliwym akcentem dziękuję Państwu za uwagę i Tobie za rozmowę, Włodku. Do miłego zobaczenia.
<laughs> Dzięki wzajemnie.
Cześć, trzymaj się.